Dzisiejszym shortcie próbujemy przejść Dribble Challenge #2, to jest akurat Dribble Challenge 2 Overhaul w przeciągu shorta. Przynajmniej tyle, co dam radę w przeciągu shorta przejść. Pierwsze przejazdy są bardzo łatwe. Tak bardzo łatwe, że speeda wam zrobię, speedrun z tego. Nie, problemy zaczynają się już przy levelu 5. Bardzo długo nie robiłem dribbla, więc to jest całkiem możliwe. Nie spadaj, nie! Więc mamy level 6. I szósty jest znacznie łatwiejszy niż piąty. Siódmy, tu musimy umieć spowalniać piłkę. Level 8, nie wiem, kto go wymyślił, gdzie trzeba tego się uczyć. No i to tyle.